Witam serdecznie, moim gościem Mateusz Łagosz, Bruk-Ogród Nowak.
Witam, cześć.
Mateusz, tak inaczej, jak po świętach, po Nowym Roku, po Sylwestrze.
Myślę, że wszyscy fit, <laughs> co było widać, że biegaliśmy, także nikt z nas na święta e, się nie napchał, bardziej pomodlił i, i, i to przyniosło skutki.
No dzisiaj wyglądaliście bardzo dobrze, stąd właśnie moje pytanie. Przerwa, odpoczynek, widać było, że dzisiaj Bruk-Ogród naprawdę szalał na tym boisku. Pokonujecie osiem, ile?
osiem cztery.
cztery, drużynę Meble Zrób to Sam, Meble Zrób to Sam Piotrek Woźniak kropka p l, długa nazwa. No właśnie, osiem do czterech, ty cztery gole, dwie asysty, czyli też się prezentowałeś dzisiaj po tym przerwie bardzo dobrze.
Myślę, że przerwa mi też dobrze zrobiła, e, troszeczkę więcej ruchu z mojej strony. No i to było widać dzisiaj, więcej chęci do biegania. Zresztą cała drużyna pokazała dzisiaj serducho do gry. Graliśmy jednak punkt za punkt, wracaliśmy się akcja za akcję. No i to akurat świadczy też o tym ten wynik.
To nie było łatwe spotkanie, bo tak naprawdę drużyna postawiła się bardzo mocno i dzisiaj ten mecz, który ktoś oglądał, osiem cztery, okej, cztery bramki różnicy, ale tak naprawdę bardzo równorzędne spotkanie.
Oj, wynik nie odzwierciedla tego spotkania.
Dokładnie.
Naprawdę no, troszeczkę, że, że nam więcej bramek weszło. E, trzeba przyznać, że mecz bardzo wyrównany. E, pierwsza połowa zacięta, co też było widać po ilości fauli z każdej ze stron.
No tak.
E, myślę, że no, przeciwnik naprawdę godny e, tego miejsca, które zajmuje. No i myślę, że, że też z predyspozycjami do, do awansu, do ligi wyżej.
Druga połowa na szczęście już z mniejszą ilością fauli. <clears throat> To wygrana dzisiaj, trzy punkty tak naprawdę za sześć. Patrzyliśmy w tabelę. jedenaście punktów, jak się nie mylę, tak, osiem plus trzy, jedenaście punktów, ale tych jedenaście, dziesięć punktów, dziewięć, dwanaście, jest dużo zespołów, które ma tyle punktów, więc tak naprawdę ostatnie dwie kolejki zadecydują o awansie, także trzeba się bić.
Prawda, przyznam, ostatnie dwie kolejki będą bardzo ciężkie, bo to będą bardzo ważne, cenne punkty do tego, by wiedzieć, czy zajmiemy tą pierwszą część tabeli, czy niestety drugą. Natomiast jestem dobrej myśli, myślę, że drużyna zmobilizuje się i będziemy no, w przodzie. W przodzie.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję również.